Ho, ho, ho! Smacznego jajca i mokrego dyngusa. <clears throat> Żebyście dbali o siebie w te święta. Dużo zdrówka wam życzę. Tym bardziej teraz przy tej całej aferze. Dbajcie o siebie, naprawdę dbajcie o siebie, żeby było jak najmniej tego gniewu, żebyście byli coraz weselsi. Ja nawet specjalnie do tych życzeń przyjechałem do domu, że jeżdżę sobie dzisiaj tak na pół sportowo, króciutkie spodeneczki, słoneczko świeci. No cóż tu więcej chcieć, moi drodzy, wiosna pełną gębą. Nawet kłóciłbym się delikatnie, żebym tutaj o lato zahaczył. Dzisiaj jest jakieś 22-23 stopnie. Za chwileczkę <clears throat> ziomeczek dołącza. No i lecimy na taką przejażdżkę rowerową z 15-16 km. Nie za ciężko, tak żeby nóżki delikatnie pogibać, żeby na dupie nie siedzieć. No i to by było na tyle. Pozdro, pamiętajcie, wszystko z głową. Wesołego Halleluja!